Cześć! Dzisiaj trafiamy do niewielkiej miejscowości Brzeski.
A za chwilę pokażemy Wam klub muzyczny Milano.
Zapraszamy do oglądania. No to wchodzimy do klubu Milano. Może pierwsze co odwiedzimy szatnię.
Tak. Klub na początku nazywał się Protector. Został założony w 2007. Funkcjonował aż do 2015 roku. Dzisiaj z Bartkiem bawimy za szatniarzy. Dzień dobry, poproszę pański płaszcz.
15 zł cena biletu.
Ty! Zobacz. A tak jak mówiłem, w 16 zmienili na Milano i zrobili wielkie otwarcie.
Mhm.
Zobacz. Sam Jacek Stachurski tutaj przyjechał, nie byle co.
Mieliśmy Stachurskiego na otwarcie, ciekawe. No to co? Idziemy może do pierwszej sali tanecznej. Pierwsza sala to jest mała sala disco polo. Widzicie, tutaj mieliśmy poręcz, żeby się nie zderzać z osobami wychodzącymi być może.
Albo wchodzącymi. O! I tu już widzicie, jest disco. Tam zamawiano drinki, był bar. Tutaj widzicie jeszcze jakieś stoły, plakaty z zespołami. Być może, nie znam się.
Tak, plakatów jest sporo w tym miejscu. Pierwszy bar, w którym wypijaliśmy pierwszego drinka.
Zobacz, jak tutaj światło musiało się pięknie odbijać od tych lusterek, przy których stały alkohole i były lampki.
Piwo. Tak, wszędzie było mnóstwo lamp. Jak to w każdej dyskotece.
Może chcesz się sprawdzić jako barman i nalać mi trochę soku?
Nie, dziękuję. Dzisiaj mamy Halloween.
W marcu.
No i tu mamy zaplecze baru.
Rezerwacja loży.
Robiłeś rezerwację? Bo ja nie.
Nie, niestety.
Poczekaj, z 16 roku. Warka 25, dębowe tyskie, tu jest zaopatrzenie. Wszystko co mieli. Z 2016 roku. Tam była chyba...
Tutaj jeszcze coś mam? Czekaj. Toaleta.
Tutaj była na bank DJ-ka. Uważaj. Zobacz, mają jeszcze oświetlenie kula i quad LED. Jest tu kula?
Nic nie ma już, niestety.
Może kiedyś wisiała, ale już zabrali.
No i z informacji, które uzyskaliśmy wcześniej, wiemy, że tutaj serwowano nam pierwsze dawki hitów disco polo. Toaleta damska.
I tu jest tak jakby luksusowo.
Witrażyki.
Ale te drzwi takie dosyć stare.
Plastikowe. Stare, stare. Chyba wykorzystywano co można do budowy tego obiektu.
Słuchaj, jak najtańszym kosztem, żeby przyniosły jak najwięcej zysku. Taka podstawowa zasada jest, żeby wcisnąć jak cytrynę wszystko, co się należy.
Coś tu jeszcze przeoczyłem. Toaletę męską. Toaleta męska trochę wygląda jak rzeźnia.
No powiem Ci, że kolor tych kafelków mnie nie zachwyca ani nie powala, ale w Egiptece tych toalet było na ścianie więcej, z tego co pamiętam.
Mhm.
Takie rzędy były piękne. Tutaj jeszcze był jeden pomieszczenie, Bartek.
Co mamy?
Widzę drzwi. Punkt medyczny.
Tu masz kulę.
Punkt medyczny.
Super.
W niezłym...
Ktoś tu pomieszkuje?
Chyba ktoś sobie tutaj pomieszkuje.
Komputerek.
I mamy mapę administracyjną Polski z 2008 roku, widzicie?
Mhm. No to lecimy na główną salę taneczną.
Widzisz, jak ludzie mają dobrze, pomieszkują sobie w klubach. To się nazywa bogate życie.
I w tym miejscu było najgłośniej.
I zobaczcie, jaka wielka, gigantyczna sala. Na pewno pamiętacie, jak było tutaj tłoczno, ciasno, zadymione całe pomieszczenia, głośna muzyka, huk, bas. Tam się witaliście z ziomeczkami. Siema! Chodź Franek na piwo! Do baru! A tutaj stał właśnie bar z barmankami, barmanami. I można było sobie zamówić trunki.
Przejdźmy za bar. Może zobaczmy. Tutaj będzie wejście. Jest, super. Dobra, co to za pomieszczenie? Toaleta dla personelu, czy może jakieś... Toaleta zdecydowanie. Butelki jeszcze. Kraty.
Dobrze zachowany, ale nie posiada niestety nóg.
Co to?
Patrz jeszcze więcej plakatów.
Uuu.
Zobacz. Grali tutaj piękni i młodzi w 16. Tutaj mamy.
Hamburger 6 zł, super. W tych czasach nie do pomyślenia.
Nie mogę się rozczytać, co to jest. Co? Tu grał Gang Albanii? To są jakieś żarty. Mega koncert. Patrz, w 15 roku grał tutaj Gang Albanii. Ale jaja. No powiem ci.
Co tu mamy? Pustą szafeczkę.
Gang Albanii tu grał.
Tu jest wyjście.
I VIP nam dawaj loże. <laughs> Dobra, wyjście.
Tam mieliśmy parking, czyli pewnie VIP-y parkowały pod samym obiektem, a na tamten parking odsyłano przeciętnych klientów.
Dobra, ja poproszę VIP loże. Idziemy do góry. Zapraszam.
A dziękuję.
Czemu zawsze w dyskotekach pomieszczenia są niskie? Muszę zawsze kucać prawie.
Żeby nie skakać może.
A, może. Nie skacz.
Dobra, na początek zwiedźmy sobie. Mamy jeszcze zachowane stoliki. No jest to wszystko stylistycznie takie naprawdę dziwne, poprzykręcane.
Wydaje mi się.
Troszkę starzej wygląda niż sam obiekt ma. Powiem ci. No wiele już tutaj brakuje u góry wszystkiego.
Ale i tak jeszcze dużo wisi ze sprzętu nie ma, na pewno komornik zabrał albo jakaś inna instytucja. Ale brakuje mi tej kartki rezerwacja tutaj.
Niektóre plakaty chyba jakieś randomowe, a inne zaś z tego co widzę jakichś zespołów bardziej znanych lub mniej.
Tu jeszcze na dole jest jakieś pomieszczenie po lewej.
Tu mamy drzwi, ale to są ewakuacyjne wyjścia. To wszystko na zewnątrz już. Co tu jest?
Magazynek zdecydowanie.
No i jakieś techniczne.
Pokój
Z ogrzewaniem, wodą, hydraulika.
pisuary.
Czy hydraulika są?
O.
Co za tym jest? Może zobaczymy.
Ściana.
Dobra, to jest po prostu ta ściana, którą tu mamy.
Dobra, wróćmy na lożę na górę.
Stamtąd przyszliśmy.
Bo tam jeszcze widziałem schody dłużej, które były zabezpieczone.
Czyli co, zwiedzimy sobie na początek na prawą stronę, no bo wchodziliśmy stamtąd. Czyli tutaj mamy wejście na prawą lożę. Co tam wyjdziemy wyżej.
I te wszystkie, widzisz, szyby były podświetlane, w środku LEDy świeciły.
Mhm.
Raczej nie patrzyli na design, kiedy się dobrze bawili, pamiętaj.
Przy ilości świateł, które tutaj miały miejsce, raczej nie zauważano nie dociągnięć. No tu widzicie, że to było wszystko oświetlone LEDem.
I zrobione najtańszym kosztem, płyta karton gips. Co ciekawe,
No nie jest to zdobienie rodem z Egipteki niestety, ale
ta strefa była wysoce chroniona, patrząc po rodzaj zabezpieczeń. O, i tu najprawdopodobniej znajdował się bar. Chociaż nie rozumiem trochę tych malowideł.
takie trochę flintstonowe zagłębienia. Co my tu mamy? Nic ciekawego.
Zaplecze z
O, zobacz.
sok i napój. To są...
Jeszcze nie otwierane wszystko.
Może zrobić ci drinka, zobacz, nawet cytryna jest.
Nie, dziękuję.
Cytryna jest, może ci dokroi do drinka.
Delikatnie zepsuta.
No.
Trochę śmieci, pozostałości. Większość tak naprawdę to jest po samej działalności tutaj.
Co mi się rzuciło w oko?
Co?
Jakiś plakat? Ale zobacz rozkład jazdy.
O.
Zelów, Bachorzyn o 23 i zobacz, w Protektorze byłeś o 20:15. Odjazd o godzinie 4:15, żebyś się nie spóźnił.
Czyli nawet dbano o tych, którzy nie mieli kierowców. Zobaczcie, sporo takich malowideł. Wszystko malowane ręcznie i to tak artystycznie farbą, że grubo już nałożone to wszystko jest.
Loże niestety VIP zostały poodkręcane, przykro mi. Może być ciężko zarezerwować dzisiaj, Bartek, stolik.
Na razie to nie mamy za bardzo stolików tutaj do dyspozycji dla nas. Co my tu mamy? Klatkę schodową. To sobie nią zejdziemy za chwilę.
Rezerwacje.
Na razie jeszcze nic ciekawego nie widzę, ale tutaj mamy kolejną salę.
O!
A zanim do niej przyjdziemy, zobacz tutaj, ponieważ tutaj jest ściana wykonana ze szkła. Nie wiem, czy będzie przez to widać. Tutaj mogli patrzeć się ludzie bawiący na tych, którzy bawią się na tamtej sali.
Tam widzicie drzwi na zewnątrz, za barem.
A tutaj już mamy mocno tematyczną salę, jak widzicie, z DJ-ką. Tutaj oczywiście był bar.
No i w takim stylu.
Niezła Wenus.
Złotych, roznegliżowanych kobiet.
Tu jakieś pomieszczenie stacjonarne, zobacz. O!
Plastikowe słomki. Tego już nie znajdziecie nigdzie.
Mam dla ciebie drinka, Bartek.
Teraz tylko kartonowe.
W sumie to jedną słomkę to bym sobie wziął, przetrwał mnie 1000 lat. Dobra, tutaj oczywiście tłumy bawiących się ludzi.
Zobacz, góra nawet
Niebiesko, bardzo... Nie, no muszę powiedzieć, że osoba, która była odpowiedzialna tutaj za cały design malowany tego, mimo że to jest dyskoteka, jest naprawdę kozacka.
przyzdobiona.
Zobacz, jak są wykonane te...
No troszkę zwracam honor. Jest już porównywalnie do Egipteki.
Nie, jest?
Wiadomo, że to wszystko jest raczej styl tandeta, ale jak na dyskotekę to jest dosyć ciekawe wykonanie. Patrzcie, tutaj nie będę wszystkich z bliska pokazywał, ale tutaj jakieś fototapety normalnie się przeplatają z malowanymi ścianami.
Tak, i później poprzerabiali ich wszystkich na aniołki.
Troszkę jak z horroru.
Taka
Nawet kamera wykryła twarz.
trochę przerażająca się powiem.
Mhm.
Bo mi się nie śniła po nocy. Ale to DJ musiał być fajne bardzo, podoba mi się. Sądzisz, że Stachurski tutaj występował na tej scenie? <laughs> Ale to na bank jest Gagalbani.
Ktoś gipsował ściany. Tutaj gdzie byśmy zeszli? Czekaj, bo jeszcze muszę jedną rzecz pokazać, a tu widzę jakieś schody.
No. A tu na pewno się odbywały jakieś ciekawe rozmowy. Patrz, patrz Stefek, jaka ta Arleta jest ładna. Chyba ją zaproszę dzisiaj na wina.
Pokażmy balkon. Ale nie będziemy wychodzić, bo wzbudzimy zbyt dużą ciekawość.
Tutaj będziemy mieli kolejne loże. Oraz wielką.
O, to jest kolejne piętro.
Kolejne loże na tym samym piętrze. Patrz, Bartek!
Co?
O, ale mi się przyda.
Rezerwacja.
Rezerwacja, patrz. Protektor i ceny masz za drinki. Wściekły pies jest po 14 zł, pina colada po 12. Ale jest ładny, zobacz, protektor jest napisany club.
Czyli tak jeszcze troszkę się rekwizyty z Protektora i z Milano przewalają ze sobą.
Zwłaszcza te plakaty, a plakaty są cudowne, muszę przyznać.
No ale jakość wspaniała wykonania, te nierdzewki w połączeniu z tymi płytami gipsowymi. Robota piękna. Dobra, może zejdźmy sobie schodami tam niżej. Od drugiej strony. To lecimy dalej.
Tą fantastycznie rozsypującą się klatkę schodową. Schodzimy na niższą kondygnację, na której też znajdowały się loże. Widzieliście z drugiej strony. Którą są po drugiej instytucji. Wycięli już poręcz.
No i tutaj mamy taką niewielką lożę. Spróbujemy się jeszcze dostać tam.
A tutaj znowu są otwierane napoje.
O. Troszkę serenapów pozostawiamy.
A tu co jest? O, ta loża. Brakuje siedzeń, zdecydowanie.
No tak, siedzenia ktoś sobie wypożyczył widocznie.
No tak, Bartek, te stoły są metalowe.
Są przytwierdzone?
Są przytwierdzone i są metalowe.
No to dlatego. No to po drugiej stronie też mieliśmy schody te, nie schody, tylko stoliki przytwierdzone. Wyjście ewakuacyjne. I schodzimy na dół ponownie. Duża brama, przez którą wwożono cały sprzęt i może nawet jakieś rekwizyty ciekawsze.
Ale powiem Ci, że to miejsce ma taką moc. Czuję tutaj moc setek, dziesiątek tupających nogą w rytm muzyki.
No i to będzie już ostatnie miejsce, które znajdziemy w tym obiekcie. Ostatnia loża. Ktoś bardzo intensywnie męczy się nad usuwaniem niebezpiecznych
Narzędzi.
<laughs> elementów, jak nierdzewne poręcze, którymi bardzo łatwo się skaleczyć.
Fantastyczne miejsce.
Super.
Robi wrażenie, powiem Ci.
Mam nadzieję, że tym materiałem udało nam się obudzić w Was parę wspomnień.
Dziękujemy za oglądanie, zachęcam do subskrybowania, komentowania oraz śledzenia naszego kanału Jak to kiedyś było.
Do zobaczenia!
To cześć!